Dzień dobry Państwu, witam w rozmowach na temat negocjacji, czyli w Negosferze. Nazywam się Paweł Kowalewski, a dzisiaj wcale nie o biznesie, tylko o życiu prywatnym. Otóż okazuje się, że świadomość pewnych mechanizmów, które nami rządzą, o których bardzo często nie wiemy, nie jesteśmy ich świadomi, potrafi bardzo pomóc na przykład w rozładowaniu pewnych konfliktów czy napięć w związkach czy w małżeństwie. Otóż okazuje się, że coś, co się nazywa heurystyką dostępności. Heurystyka dostępności to jest taki mechanizm w naszej głowie, który polega na tym, że jak jest nam coś łatwo wyciągnąć z pamięci, to uważamy, że tego jest więcej. Działa nie tylko w taki sposób, że sobie przypominamy pewne rzeczy łatwiej, to znaczy, że mamy wrażenie, że tego jest więcej, że tego to występuje prawie zawsze, czy wszędzie naokoło nas, ale również potrafimy przeceniać liczbę czy ilość jakichś działań. Zaraz wyjaśnię Państwu, na czym polega bardzo ciekawe badania, przynajmniej wyniki są bardzo ciekawe. Otóż badanie przeprowadzone w wielu krajach, dające bardzo podobne wyniki, polegało na tym, że proszono pary, ci, które żyły w związkach partnerskich lub małżeństwa, aby określiły procentowo od 0 do 100%, jaki był ich wkład w prowadzenie domu, ale nie tylko po prostu w związek. Czyli w ilu procentach zajmowali się wynoszeniem śmieci, zmywaniem naczyń, odkurzaniem, zajmowaniem się praniem, ale również w jaki sposób na przykład inicjowali imprezy towarzyskie czy różne inne rzeczy. I proszę sobie wyobrazić, że prawie zawsze wyniki dodane do siebie jednej i drugiej osoby w związku dawały grubo, grubo powyżej 100%. A więc co się dzieje? Otóż ta heurystyka dostępności przekłamuje nas, czy przekłamuje nam w głowie pewne osądy, czy pewne myśli. Otóż my przeceniamy nasz wkład, uważając, że pracujemy, czy dajemy więcej i nie doceniamy tego wkładu drugiej strony. Sama świadomość tego, że tak się dzieje, bardzo może nam pomóc rozładować pewne konflikty. Ponieważ potem pojawiają się takie sformułowania w rozmowach małżeńskich. Ty nigdy tego nie robisz, nigdy nie wynosisz śmieci, albo weź w końcu pościel łóżko, bo prawie zawsze tego nie ścielisz i tak dalej, i tak dalej. Odnośmy się do statystyk, odnośmy się do liczb, postarajmy się popatrzeć na to z boku, nie dajmy się wciągnąć w tą czeluść heurystyki dostępności, ponieważ i my, i druga strona będziemy mieli absolutnie, wydawało nam się na pozór, Jasne i słuszne przekonanie, że ktoś robi tego bardzo dużo, bardzo mało, albo że my robimy tego więcej, a druga strona robi tego mniej. To bardzo rzadko jest prawdą. Polecam Państwu ten sposób myślenia, ponieważ on rzeczywiście potrafi skutecznie i bardzo szybko rozładować wiele konfliktów pomiędzy ludźmi.